Pan prezydent
No i dobra, jesteśmy. Lampy są.
żeby wymienić każdego z imienia.
Myślę, że się uda, ale coś mam dalej czutkę, że to są angielskie.
Prawda?
Zobaczymy, pożyjemy. Szybko migające kierunkowskazy, no to albo żarówki coś nie tak, albo przerywacz mi siadł.
No dobra, no to już ciemniejszy prezydent może nie znać każdego z rodziny, wiedzieć, że w rodzina wśród nich wymienić wujka takiej i takiej linii,
Jak przerywacz, to ciężko będzie na szybkiego chyba znaleźć, bo ja już wcześniej sprzedałem przerywacz.
bliskich wujka i
Sprzedałem przerywacz, kurczę, ten
No i oczywiście rozszerza się ten zakres powitania. Pan prezydent chce być serdeczny, grzeczny i
europejski, a w Amerykanie, kurczę, miałem ten
ale to może poślemy, czy pan prezydent taką potrzebę, może by organizować na jakiś czas takie uroczystości powitalne.
inny po prostu, o innym numerze. To pewnie od jakiegoś Subaraka, Amerykana czy coś, to by się znalazło, ale przegląd mam w sumie za dzień.
I pan prezydent wita się Żebym się chciał. Pan prezydent szkło kontaktowe, bliscy szkła kontaktowego.
Więc tutaj na szybko ja mogę jeszcze ten przerywacz przeczyścić, co zrobię.
Bliscy rodzin bliskich szkła kontaktowego, bliskich rodzin i dalekich.
Sprawdzę na pewno żarówki, bo tam żarówki przecież stare są, a
I panie Archiwandusie, i pańska rodzina też będzie pozdrowiona.
europejska żarówka po prostu może mieć inne obciążenie ewentualnie.
Prezydent widać, że to ten bukalek, że tak wszystkich tak może pan prezydent zerkał po buziakach.
I dlatego może być różnica, inaczej obciąża, kurde, ten przerywacz.
Gdyby była kartka, to by
Dlatego też może też jest inny przerywacz. To jest takie gdybanie moje, nie? Akademickie opowieści tutaj, dywagacje.
Pan dzisiaj był
No bo w Europejczyku mam jeszcze po lewej, prawej mamy kierunek na błotniku. Tu mam jedną lampkę mniej, nazwijmy to, więc zupełnie inaczej się rozkładają. Inaczej się rozkładają po prostu
Jedno pytanie.
obciążenia.
Prawem
No bo mogą mieć,
prezydent, który łamie konstytucję, wypowiada się na temat
tak się zastanawiam, skoro powiedzmy strzelam 3 razy 5 W, a ja przełożyłem te żarówki,
maja. Żeby później nie mówić brzydko.
nie.
To mogą pani
Dobra, nieważne. Ja muszę to sobie podejść na spokojnie z tym, bo muszę to przetrawić, przespać się z tym, bo nie chce mi się myśleć. Lampy są, czy będą Europejczyki nasze, czy Angole, no to już zobaczymy.
Wie pan, znowu możemy wrócić do tego, o czym dzisiaj mówiliśmy, że to jest może odnoszenie się do
Ale ja coś wykombinuję takiego, że
I wtedy jak 3 maja. Tego 3 maja, tamtego 3 maja, to rzeczywiście o święto
będzie dobrze. Na pewno, no trzeba sprawdzić po prostu i tyle.
Teraz spokojnie, bo już nic nie
Bo nie ma strachu.
No tak, tak. To
No to to. Czyli temat z lampami jest jakby zakończony. One świecą, postoje świecą, mijania świecą, drogowe świecą, kierunki świecą, ale szybko. Więc temat wokół lamp i tak dalej jeszcze będzie. Nie pokazywałem już, ale mocowanie tego przeciwmgielniaka jest zrobione i to zrobione jest na medal. Jest solidniejsze, stabilniejsze.
Krzysztof Sobolewski, którego dzisiaj już widzieliśmy.
A tutaj mamy te gadżety, które zamawiałem, te tam oleje jakieś są do klimy. O, możemy zobaczyć na szybkiego, jest otwarte pudełko, to przy okazji do światła. Kurde, muszę coś zjeść, bo cały dzień dzisiaj. Dobra. Mamy tu easy klimę. O, i takie rękawiczki troszeczkę. Te butelki to coraz mniejsze są, <laughs> ale dobra. Aha, no to takie coś. Tu mamy olej plus czynnik. No tu mamy czynnik. Wypełniacz i tu się zgadza, całe zamówienie jest kompletne. Także fajnie. Dobra. Mamy podsumowanie, także można tutaj zobaczyć. Jest wszystko tak jak należy. Fajne pudełka mają firmowe. O, produkty, no super. Jest to profeska. Można zobaczyć produkty jakie są. Osuszacz też nawet, uszczelniacz.
Tak, bo dziś już nie Angela.
To nie jest Angela Merkel już.
Nie, dzisiaj jest Merkel Angela.
No, widzę, że mają takie coś też.
No,
Sealer Metal Parts.
no ale to nie
To też muszę dokupić. Dobra. Czyli szkoda, że nie za jednym zamachem, ale tam przesyłka będzie gratisowa. No to jeszcze to zamówimy. Pytanie, no to tego czynnika pójdzie mi w takim razie, tego głównego. Będę miał na przyszłość, jak uszczelnię metal. No, ProDry też by się zdało. Dobra, na razie nie cuduję, spokojnie. Nie podniecajmy się. Zestaw jest, na klimę jeszcze przyjdzie czas.
Banku Europejskiego.
Bo tak.
Głównie zajmuje się handlem, jest profesorem Uniwersytetu na Oksfordzie.
To jeśli nie będzie tam wołać. No. Dobra, to chowamy. Z lampami się jeszcze być może trzeba będzie pobawić, a może i nie.
Niemcy.